W trakcie tej pracy nad sobą dochodzi do zawiązywania więzi, czyli czasami poznam jedną osobę, czasami kilka osób, z którymi znajomość okazuje się nie tylko trwała, ale zdaje się rozwijać i pogłębiać i zaczynamy się lubić i coraz bardziej lubimy się spotykać i na przykład prowadzić takie działania, które nas połączyły. To może być wspólna wspinaczka, to może być dowolna historia, która powoduje, że się przyjaźnimy. I teraz my na to chcemy dołożyć pewne projekty, w których tego typu ludzie i tego typu grupy ludzkie, które już jakoś funkcjonują, wiedzą, co chcą, będą mogły zafunkcjonować w ramach konkretnego projektu. Więc jest to pewna y, sytuacja taka rozwojowa, ale początek to jest rozwój własny i de facto Polacy to robią. I powiem szczerze, Bogu dzięki, że Polacy to przede wszystkim robią, zamiast zapisywać się do jakichś partii, no, które no, z góry pachną patologią, więc w jaki sposób będą próbowały się przed tą patologią obronić?